Zaoraliście budowę terminala kontenerowego. Opóźniacie budowę terminala kontenerowego. Przez wasze działania wycofał się inwestor. Kolejna rzecz, która nie powstanie. To teraz prawda o terminalu kontenerowym. To chciał wybudować PiS. siedemdziesiąt hektarów terminala kontenerowego, do którego nie wpłynęłyby kontenerowce. To wybudujemy my. sto osiemdziesiąt sześć hektarów przylądka Pomerania, którego częścią będzie terminal kontenerowy, do którego będą mogły przypływać największe kontenerowce świata. Ich terminal byłby po prostu za płytki. Zaplanowali jego głębokość na czternaście i pół metra, a powinno być siedemnaście metrów. Kolejna sprawa. PiS nie zlecił żadnej analizy, która pokazałaby, czy ich siedemdziesięciohektarowy terminal byłby dla portu opłacalny. My taką analizę zrobiliśmy i projekt w tych parametrach nie zwróciłby się portowi nawet przez sto pięćdziesiąt osiem lat. A Przylądek Pomerania, jak wykazały zresztą badania, to najlepszy wariant inwestycji do przeprowadzenia w porcie, przynoszący największe zyski w najkrótszym czasie i gwarantujący rozwój portu w Świnoujściu na dziesiątki lat. My całe sto osiemdziesiąt sześć hektarów nowego lądu wybudujemy sami. Zrealizują to Polski Port i Urząd Morski. Mamy do tego możliwości, zdolności i finansowanie. Z kolei rząd premiera Morawieckiego chciał, aby zrobiły to zagraniczne firmy. I tym się różnimy. Przylądek Pomerania powstanie. Planujemy zakończenie jego budowy w dwa tysiące dwudziestym dziewiątym roku, a już w pierwszym kwartale przyszłego roku wbijamy łopatę pod pierwszy etap tej wielkiej inwestycji.